Do hymnu państwowego.
Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Na wstępie chciałbym jeszcze powitać na naszej dzisiejszej uroczystości pana Jakuba Frydrycha, wiceprzewodniczącego Rady Miasta. Drodzy nauczyciele, szanowni rodzice, kochani uczniowie, spotykamy się na rozpoczęciu roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego. Wakacje dobiegły końca. Czas wrócić do pracy i nauki. Pamiętajmy, że szkoła to nie tylko miejsce przekazywania wiedzy, umiejętności, ale również miejsce zdobywania wielu cennych doświadczeń i, związa- i zawiązywania przyjaźni. Wszyscy uczymy się w szkole współpracować, rozwiązywać problemy, wspierać i szanować. Wspólnie dbamy o to, by była miejscem bezpiecznym, życzliwym i otwartym. Drodzy nauczyciele, życzę Wam radości z wykonywania pracy i wielu sukcesów. Pamiętajcie, że nie wszystkie z nich da się zmierzyć ocenami szkolnymi. Bądźcie dla uczniów autorytetami, źródłem wiedzy, ale przede wszystkim wsparciem. Drodzy rodzice, pamiętajcie, że mamy wspólny cel – zadbać o jak najlepszą edukację, przyszłość Waszych dzieci. Pamiętajcie, że kadra pedagogiczna i pracownicy niepedagogiczni szkoły zawsze są gotowi, aby Wam wspierać.
Kochani uczniowie, <clears throat> witam was, witam was bardzo serdecznie. Szczególnie ciepło witam uczniów klas pierwszych i uczniów nowo przybyłych do naszej szkoły. Życzę wszystkim, aby nowy rok szkolny pozwolił rozwijać zdolności i budował pewność siebie. Pamiętajcie, że oceny nie są najważniejsze. Najważniejsze jest to, abyście poznali siebie, odkryli własne talenty, mocne strony, aby nauka sprawiała wam przyjemność. Mam nadzieję, że będziecie tu przychodzić z radością. Z całego serca życzę wam wszystkim powodzenia.
Już nie mogą doczekać się, aby zacząć odkrywać, odkrywać kąty w szkole. Pełni pasji są. Szanowna dyrekcjo, szanowni nauczyciele, pracownicy obsługi szkoły, drodzy rodzice i drodzy uczniowie. No spotkaliśmy się tu dziś, aby uroczyście rozpocząć ten nowy rok szkolny. Dlatego z tego miejsca w imieniu własnym, w imieniu Rady Miasta Ostrołęki zwrócę się wpierw do uczniów. Drodzy uczniowie, życzę Wam, abyście w tym roku szkolnym odkrywali swoje pasje, pielęgnowali swoje talenty, odkrywali te talenty i je rozwijali. Życzę Wam samych fantastycznych chwil spędzonych w szkole i wielu, wielu przyjaźni, które zostaną na całe życie, na całe lata. Drodzy nauczyciele, Wam powinienem najpierw podziękować za pracę, którą wykonujecie, za trud, który wkładacie w wychowanie naszych dzieci, w przygotowanie ich do życia w przyszłości. Bez Was byłoby to niemożliwe albo bardzo trudne. Dlatego w swoim imieniu i myślę w imieniu innych rodziców serdecznie Wam za to dziękuję. Ale też chciałbym Wam życzyć samych sukcesów waszych osobistych, ale także sukcesów uczniów, nawet tych najmniejszych. Życzę Wam też dużo cierpliwości, dużo cierpliwości do nas, rodziców, i do uczniów. Życzę Wam wspaniałych też wspomnień z całego roku szkolnego. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję bardzo.
Z uśmiechami znów kolejny pierwszy krok. Zaczynamy, zaczynamy nowy szkolny rok. Z uśmiechami znów kolejny pierwszy krok. Dziś ma rację, kto mówi, że wakacje już skończyły się. Daj mi spokój, znów potrzeba roku, by wyjechać sobie gdzieś. Otwórz oczy, może cię zaskoczy ten nauki świat. Zamiast jęczeć tę piosenkę, zaśpiewajmy sobie tak.
Zaczynamy, zaczynamy nowy szkolny rok z uśmiechami. Znów kolejny pierwszy krok. Zaczynamy, zaczynamy nowy szkolny rok z uśmiechami. Znów kolejny pierwszy krok. Znowu szkoła jakoś mnie nie woła, słyszę inny głos. Nastaw uszy, przestań się burmuszyć, taki to już ucznia los. Nie wytrzymam, jakoś tu przykimam, będzie ze mnie brak. Obudź w sobie bardzo mądrą sowę i zaśpiewaj z nami tak. Zaczynamy, zaczynamy nowy szkolny rok z uśmiechami. Znów kolejny pierwszy krok. Zaczynamy, zaczynamy nowy szkolny rok z uśmiechami. Znów kolejny pierwszy krok.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur groźny cię. Ach to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki mur obejść nie da się, no to góry, do góry, dziecięca wiara, może nie może, porzucaj zaraz, góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie plus. Piękny świat przemierzasz pomalutku, nagle stop, znowu mur i ten cień. A to żal, to wielka góra smutku, ale ty oczy łzy mocno wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, Jeśli takich gór obejść nie da się, no do góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucaj zaraz. Góry, do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No do góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucaj zaraz. Góry, do góry, może, nie może się doczekać, a wielkie klub.